Viviamo, viviamo nei lieti calici che la bellezza infiora. E
Dzień dobry Państwu. Państwo na wykład? No tak, nie przygotowałem się dzisiaj. To wiecie Państwo co? Mam tutaj taki, mój profesor zawsze przygotowywał takie ciekawostki o filozofach, mało znane, to ja dzisiaj Państwu przeczytam w ramach naszych zajęć. Tylko proszę mi tam w ewaluacji nie pisać później, że tutaj prowadzący nie był przygotowany. Ja jestem przygotowany, ale akurat nie z tego, o czym żeśmy ostatnio mówili, tak? Dobrze, proszę Państwa, proszę siadać. Mam dla Państwa kilka ciekawostek o filozofach. Tak. Przez wiele wieków obrona Sokratesa wykorzystywana była na studiach prawniczych jako książka. Jak nie należy się bronić. Jak dobrze wiemy, Sokrates został pod koniec życia postawiony przed sądem za psucie młodzieży i ateizm. W rzeczy samej chodziło o pokazanie staremu filozofowi, gdzie jego miejsce, o zasądzenie grzywny maksymalnie o kilka dni więzienia. No, Sokrates jednak bronił się tak skutecznie, że zirytowani obywatele Aten skazali go na śmierć. Ten fakt doprowadził do tego, że na średniowiecznych, a nawet już nowożytnych uniwersytetach dialog Platona Obrona Sokratesa służył jako lektura obowiązkowa wszystkich prawników. Chodziło o to, żeby pokazać im, jak nie należy się bronić. No, podobno dzięki temu niejedna głowa pozostała na karku. No tak, to Sokrates, tak. Niewiele osób wie, że Gottfried Leibniz to nie tylko wielki metafizyk, ale również cukiernik. To właśnie on w roku 1690, niedługo po założeniu Pruskiej Akademii Nauk, założył firmę cukierniczą, która do dziś produkuje te małe ciasteczka, jakie można znaleźć w każdym sklepie i na całym świecie. Nie trudno się o tym przekonać, patrząc na portret Leibniza, z którego spogląda na nas postać wyraźnie lubiącego produkowane przez siebie ciastka. Co więcej, w cukiernictwo bawił się również inny niemiecki filozof, Karl Marx, który próbował sprzedawać batoniki swojego nazwiska. Interes jednak upadł. Podobno proletariusze narzekali, że przekąska nie pasuje do piwa. A mimo to same batony, choć pod nieco inną nazwą, no, produkowane są do dziś. No, Państwo wiedzą, o jakie batony chodzi, prawda?
Marx, tak. Tak. <clears throat> Dobrze. Renesansowy filozof brytyjski Francis Bacon był podobno wielkim miłośnikiem bekonu. Dorobiwszy się fortuny jako lekarz na dworze królewskim, założył ponoć nawet hodowlę świń. No niestety Baconowi przeszkadzał fakt, że mięso szybko się psuło, dlatego eksperymentował nad jego mrożeniem. No i skończyło się to dla niego tragicznie, bo biedak złapał zapalenie płuc i przeniósł się na tamten świat. Właśnie podczas eksperymentów z mrożeniem mięsa. No, można zatem powiedzieć, cokolwiek brutalna to gra słów, że Bacona wykończył bekon. No dobrze, że przynajmniej Kant nie zginął przez uderzenie głową w róg stołu. Tak, bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze stało, proszę Państwa, tutaj. Jak przekazuje nam tradycja, Heraklit z Efezu bywał niekiedy nazywany ciemnym filozofem. Choć przez wieki sądzono, iż wynika to z mętnego stylu jego pism, ostatnie badania historyczne pokazują, że przyczyna może być jednak zgoła inna. Otóż Heraklit mógł być po prostu m***em. M***em, że mógł być niebiały. Byłby to kolejny argument za tym, że fresk Rafaela Szkoła Ateńska stanowi wytwór bujnej wyobraźni renesansowego artysty. No to nie pierwszy taki przypadek, z pewnością nie ostatni, tak. Jakieś pytania może? Nie? Dobrze. Niemal wszyscy słyszeliśmy o brzytwie Ockhama. Część spotkała się z tym pojęciem na zajęciach z filozofii, inni, pewnie większość z Państwa, oglądając doktora House'a. Ja takich rzeczy oczywiście nie oglądam. Mało osób wie jednak, że nazwa brzytwa zamiast nożyczki, toporek albo sekator wynika z faktu, iż brat Williama Ockhama, Roger, miał sklep z brzytwami i innymi narzędziami fryzjerskimi. Chcąc pomóc Rogerowi, William stwierdził, że użyte w książce określenie brzytwa Ockhama rozpowszechni się na tyle, że stanie się równie popularne, co takie nazwy własne jak Adidasy. Państwo wiedzą, od firmy Adidas, tak? Czy żyletki, no to od firmy Gillette, no to chyba wszyscy wiemy o tym. Może i dobrze się stało. No wiecie Państwo, toporek Ockhama brzmi tak trochę topornie, jak gdyby. Topornie, przyznacie Państwo, to nie pasuje, brzytwa. Tak. Ciekawą genezę, drodzy Państwo, mają nazwy niektórych szkół filozoficznych. Słynna szkoła Cyrenaików. Pierwotnie nazywała się Cyraneicy. Nazwa ta pochodziła od kaczki Cyranki, która była patronką filozofów z tego kręgu. Cynicy znani byli przede wszystkim jako stowarzyszenie założone wśród ateńskich handlarzy cyną i innymi metalami sprowadzanymi z Fenicji. Natomiast stoicy wzięli swą nazwę od stania w kolejkach. Byli to ludzie tak cierpliwi i beznamiętni, że mogli całymi godzinami pełnić funkcję znaną w Polsce jako stacze. Stoików wynajmowano głównie na agorach. No wiecie Państwo, takie miejsca, gdzie tam się ludzie spotykali kiedyś. Agora. To może Państwo gdzieś tam słyszeli kiedyś.
No powoli dochodzimy już do końca wykładu. Proszę notować, bo to może wszystko na egzaminie. Bardzo wielu filozofów starożytności zawdzięczało swoje imiona i przydomki od niezbyt chlubnych epizodów z ich życia. Plotyn na przykład zyskał swoje imię, kiedy wyszło na jaw, że przez większość swego życia plótł straszliwe bzdury. Dlatego zaczęto go nazywać w ten sposób, tak? Plotyn, pleść, to chyba jasne jest. Nie inaczej było z Andronikosem z Rodos, który zwykł podobno pleść straszne androny. Stąd jego imię. Imię Pitagorasa sugeruje, że ten wielki matematyk miał coś wspólnego z kebabem. Nie wiadomo jednak, dlaczego brzmi to imię Pitagoras, a nie Pitaras albo Pita Jemuras. No krążą słuchy, że to może pozostałość dialektu podlaskiego. No państwo to jedzą te fast foody, to może państwo mi powiedzą, dlaczego to Pitagoras, a nie Pita Jemuras, nie wiem. Zresztą państwo jesteście na filozofii, to z kebabem będziecie mieli państwo dużo do czynienia, jak ktoś nie będzie tak mądry jak ja tutaj w tym momencie. No ale to już wiadomo. Miejsce zajęte na kolejne 30 lat. To tyle, proszę państwa, na dzisiaj. Dziękuję za udział. Jakieś pytania może? No nie ma, do tego się można było spodziewać. Proszę pamiętać, byłem przygotowany tutaj, więc tutaj proszę nie mieć do mnie pretensji. Zajęcia kolejne za tydzień. Zapraszam, już standardowo będziemy mówić o Platonie, o jego bracie Plotynie, jak już dzisiaj wspominałem. Dziękuję za uwagę. <clears throat> To już można tam już wychodzić, proszę, ewentualnie. Do widzenia.